Serdecznie witam i zapraszam na przepiękne baranki świąteczne z ciasta drożdżowego. Najpierw przygotuję rozczyn. Do miski rozkruszam 30 g drożdży świeżych, dodaję około łyżeczki cukru, szklankę mąki pszennej oraz 3/4 szklanki letniego mleka. Mieszam, nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 15 minut, tak żeby drożdże zaczęły pracować. Po 15 minutach do rozczynu dodaję pozostałe składniki na ciasto, 2 szklanki mąki o pojemności 250 ml, 2 łyżeczki cukru waniliowego, szczyptę soli, około 1 łyżeczki otartej skórki z cytryny, około 1/3 szklanki cukru, to jest około 5-6 łyżek, oraz 2 jajka całe i 1 białko. Składniki mieszam łyżką, tak żeby wstępnie się połączyły. Następnie dodaję 60 g roztopionego i przestudzonego masła i jeszcze przez chwilę mieszam w misce, tak żeby masło połączyło się z ciastem. Następnie ciasto wykładam na blat podsypany mąką i wyrabiam przez kilka minut na blacie. Ciasto jest dość luźne, więc nie naciskam za mocno, aby za bardzo nie kleiło się do blatu. Podczas wyrabiania od czasu do czasu podsypuję ciasto mąką, żeby łatwiej było je wyrobić. Ciasto możemy również przygotować robotem lub nawet mikserem z hakami, bo jest dość luźne. Wyrobione ciasto przekładam do miski, nakrywam ją folią spożywczą i ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 45 minut do wyrośnięcia. Jeżeli w kuchni jest zbyt chłodno, to miskę z ciastem możemy wstawić do piekarnika nagrzanego do około 30 stopni i pozostawić do wyrośnięcia.
W tym czasie, gdy ciasto wyrasta, przygotuję kruszonkę. Do miski wsypuję około 1/2 szklanki mąki pszennej, dodaję około 2 garści rozdrobnionych orzechów, około 4 łyżek cukru oraz około 60 gramów masła o temperaturze pokojowej. Składniki łączę ze sobą palcami, tak żeby powstały grudki. Kruszonka jest gotowa. Wyrośnięte ciasto przerabiam i dzielę na dwie części. Nakrywam ściereczką i pozostawiam na około 10 minut, żeby odpoczęło. Po 10 minutach z ciasta formuję wałek i dzielę na mniejsze kawałki. Następnie z kawałka ciasta formuję brzuszek baranka i z mniejszych kawałków nóżki, główkę i uszko. Nóżki i główkę wkładam delikatnie pod brzuszek, a uszko kładę na łączeniu główki z brzuszkiem. Z rodzynki robię oczko. Z podanej porcji ciasta wyjdzie około 16 baranków. Baranki delikatnie spłaszczam i maluję wymieszanym żółtkiem z około 3 łyżkami mleka. Na koniec nakładam kruszonkę, którą delikatnie wciskam w ciasto.
Blachę z barankami nakrywam ściereczką i pozostawiam na około 10 minut do wyrośnięcia. Baranki wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni na środkową półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Baranki będę piekła około 18 minut. Upieczone baranki wyjmuję od razu z piekarnika, zdejmuję z blachy i odstawiam do wystudzenia. Proszę, tak wyglądają baranki po upieczeniu. Życzę udanego wypieku i smacznego.